Czy płynie energia po cesarskim cięciu, czy płynie energia, gdzie są blizny? Energia jest wtedy przecięta. Blizna, jeżeli jest po cesarskim cięciu, to jest przecięcie dopływu energii Daimai, meridian przepasający. Jest to do odzyskania poprzez pracę, poprzez masaż, specjalny masaż, punkty akupresurowe. Energia wtedy zaczyna się odbudowywać, tak samo jak są blizny. Zauważ, że przy zmianach temperatury, szczególnie z lata na jesień, z jesieni na zimę odczuwasz. Tak samo przy cesarskim cięciu. Wtedy nad tym trzeba masować swoją bliznę z specjalną wizualizacją oraz z kreacją. Jest to do odzyskania. Meridian, jedyny meridian, który płynie, który płynie w poprzek, jest to Daimai. Połączenie nieba z ziemią. I poprzez specjalny masaż, tuna, punkty akupresorowe oraz wizualizację jesteś w stanie odzyskać energię Daimai.